Rano wstaję, tata śpi, a ja już mam tysiąc myśli. Zamiast lekcji trochę grania, tato, co dziś do działania? Może spacer, może mecz, ale najpierw coś daj jeść. Bo z tatą najlepiej, naprawdę wszędzie, na boisku, w parku, w każdym weekendzie. Tyle radości, aż brak mi tchu. Tato, przytul mnie mocno, tu i tu. Idziemy promenadą, słońce świeci, ludzie się śmieją, dorośli i dzieci. Gadam o wszystkim, o szkole, o psie, o tym, co śniło mi się we śnie. Tata mówi: synku, wszystko się uda, razem przetrwamy, nie straszna nam nuda! Bo z tatą najlepiej, naprawdę wszędzie, na boisku, w parku, w każdym weekendzie. Tyle radości, aż brak mi tchu. Tato, przytul mnie mocno, tu i tu. A po meczu McDonald's wiadomo, nuggetsy, frytki, zabawka w promo, w aucie muzyka w sercu gra. To był ten dzień, który w pamięci trwa.